Witajcie, moi drodzy, z tej strony ja MWK i jak możecie zauważyć, znajdujemy się w odcinku, w którym to będziemy sprawdzać kolejny seed. Dzisiaj padło na glitcha. Jak możecie zauważyć, znajdujemy się w naszym Minecrafcie, mam tutaj napisany swój seed. No i co, tworzę świat, a wy w tym momencie jesteście proszeni o zostawienie łapy w górę oraz o zasubskrybowanie tego kanału, ponieważ filmy pojawiają się codziennie i jak dacie suba, żadnego filmu nie przegapicie. A zbliżymy się do miliona, byłoby niesamowicie, gdybyście dołożyli cegiełkę, nie? Dobra, jesteśmy na mapie. Ej, czy wy to widzicie? Yo! Yo! Co jest? Ej, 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 ej! O co chodzi? O co? Ło, ło, ło! Co jest? Co to było? O kurde, już na starcie takie rzeczy się dzieją? Nie, no nie, żartujesz se? Ja tu chciałem wam powiedzieć, że mamy jakieś dziwne serduszka i dziwne jedzenie na naszym pasku. A tutaj jakiś Steve się pojawił i człowieku, jak go uderzyłem, dostałem slowness. Ewidentnie coś na tym świecie jest nie tak. Zauważcie w ogóle, że mój jakby krzyżyk, nie dość, że jest inny niż zazwyczaj, to jeszcze mamy jakby połowę serduszka. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale to jest mega dziwne, serio, nie? W takim razie, no co, no musimy przetrwać na tej mapie i zobaczymy, jak długo nam się to uda. No na razie pierwsze spotkanie ze Steve'em, no nie było zbyt przyjemne. W sumie bardziej straszne niż jakieś, wiecie, w konsekwencjach okropne. Ale dobra, robimy sobie tutaj podstawowe itemeczki oczywiście. Zrobimy sobie crafting table. Zarąbiście, że mamy tutaj od razu cave'a, bo będziemy mieli, słuchajcie, jak pozyskać podstawowe przedmioty. A one nam się naprawdę mega przydadzą, chociaż ciężko jest określić w ogóle, ile my mamy serduszek. Yo! Ale dobra, chyba z tego, co mi się wydaje, teraz mamy dwa mniej jakby, wiecie o co... <gasps> O kurde, tam coś stoi. Tam jest jakaś Alex. O nie, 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 nie! Co jest, co jest, co jest? Co to było? O kurde, jest glitch! Yo! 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 Co jest? O nie, o nie, dobra, uciekamy stąd, uciekamy stąd. Yo, ta Alex jeszcze na mnie nie spojrzała. Ale o nie, tu jest Steve i Alex. Ej, co jest? Kurde bele. Co jest? Ej, słyszycie te teleporty? Te teleporty są cały czas. Ej, dobra, ja tego nigdzie nie widzę. O nie! O nie! To coś się teleportuje cały czas wokół nas. O człowieku, ja nawet nie zdążyłem o nie, no mnie, ten glitch nas prześladuje. Ała, spadaj, zostaw mnie, no zostaw mnie. O kurde, no, wow, wow. O kurde, dobra, ty. Nie sądziłem, że to będzie taka misja. Ja pierdzielę. Ej, dobra, my nawet nie zdążyliśmy zejść tam niżej do tego cave'a, bo od razu zaczęło nas coś atakować. Czy oni dalej tam są? Dobra, z tego co widzę... Ej, tam jest Alex, pa! Tam jest Alex! O nie! O nie! O nie! Ej, ona znikła. Ona tu przed chwilą była i jej nie ma. Okej, dobra, ej, kopmy cobblestone. Myślę, że to jest najlepszy pomysł.
Jaki możemy zrobić, grając na tej mapie. Przypomnę wam, że to jest Minecraft Bedrock i to nie jest normalne to, co się tutaj dzieje. Ej, koniecznie musicie zostawić łapy w górę, bo serio, dobra, zróbmy sobie miecz, żebyśmy jakkolwiek mogli w razie W z tym czymś walczyć. No fajniej by było zdobyć żelazo, ale nie wiem, czy to jest możliwe. Patrząc na to, że cały czas te dziwne potwory mnie śledzą. Dobra, ja na nią nie patrzę, chociaż czekajcie, jak spojrzę. A, dobra, teraz się... O nie! Ona na mnie popatrzyła, widzicie? Ona na mnie patrzy! Ona mnie ewidentnie widzi. Dobra, odejdźmy sobie stąd kawałek. Tak, żebyśmy zostali niezauważeni. O, i mamy tutaj owieczki. Weźmy sobie jakieś żarcie, bo bez żarcia może być kiepsko. O, i zobaczmy, możemy jeść w ogóle? Możemy jeść, okej, czyli my jakby to wszystko głód i serduszka tracimy. To, że tego tak dobrze nie widać, to jest już druga sprawa. Ale no wypadałoby jedzenie zdobywać. O, nowe pieski! Zarąbiste, serio, podoba mnie się to. Dobra, znajdźmy jakiś inny cave, w którym może będzie nieco Wow, dobra, znaleźliśmy cave, ale no nie wiem, czy on jest bezpieczniejszy niż tamten, przy którym przed chwilą byłem, nie? W sensie serio. Coś mi się wydaje, że może być ciężko z bezpieczeństwem, ale dobra, musimy jeść, bo... O, dobra. Czy będzie mi się respić jedzenie? Dobra, respi mi się jedzenie, więc to jest dobry znak. Weźmy sobie tutaj owieczkę jeszcze pokonajmy, bo by się przydało, ała, zrobić łóżko, ej! Chociaż ciekawe, czy ja w ogóle dotrwam do nocy, nie? Bo jakoś nie wiem czemu, ale coś czuję w kościach, że może być z tym misja, no właśnie, już tutaj Steve jest. I czarna owca, ty, czy czarna owca działa tak jak czarny kot? Dobra, ten Steve mnie, on mnie dalej goni, co jest? Ale on jest jakiś zbagowany, zauważcie, jak on wolno chodzi, nie? Pa, ej, dobra, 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 uciekajmy, uciekajmy. Ja nie chcę w żaden sposób z tym gościem tutaj, rozumiesz, mieć cokolwiek wspólnego. Dobra, tu mamy świnkę, ale to mała świnka, to nie będziemy jej, słuchajcie, atakować. Po prostu biegniemy dalej. No, chciałem i próbowałem zdobyć lepsze przedmioty niż kamienne, sami widzieliście, ale jest to, no, prawie chyba niemożliwe do zrobienia przez fakt, że te monstra respią się normalnie, kurde, w ciemnych miejscach, czyli w cave'ach. Czyli tam, gdzie w zasadzie, no, pozyskamy lepsze EQ, nie? Ale dobra, nie ma co narzekać, bo na razie żyjemy, wszystko jest okej. Wypadałoby zrobić może piecyk i pozyskać jakiś, kurde, węgiel, żeby to mięso, słuchajcie, które zbieramy sobie tutaj wykorzystać. Uuu, dobra, może tutaj byśmy zeszli. To miejsce wygląda na w miarę bezpieczne, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że tutaj możemy śmiało wejść. O, mamy tam żelazo i węgiel. Dobra, tego creepera sobie oczywiście zaraz pokonamy, bo on tu przyjdzie do nas. Dobra, na razie do nas nie idzie, więc kopiemy węgiel. Ale no bitwa z nim nas czeka, bo no on pilnuje jakby żelaza, a to żelazo mi się Wow! Nie!
Co jest? Co jest? Ale dreszcze, ale dreszcze, o człowieku. Czemu oni tak z zaskoczenia atakują? O dobra, tego creepera musimy się tutaj pozbyć, no spadaj. No dobra, wybuchłeś. Zróbmy sobie, ojojoj, zróbmy sobie pochodnie. Kurde, ej, dawno w takim stresie nie grałem, nie? Naprawdę, ale dobra, mamy żelazo, więc jest naprawdę mega dobrze, bo zrobimy sobie żelazny miecz i będziemy, no, wiecie, no, będziemy mieli lepszą broń po prostu, więc myślę, że to jest akurat dobra. Nie, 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 no zostaw mnie, gościu, czemu ten Steve mnie cały czas prześladuje? Daj mi spokój, chopie! Nic takiego ci nie zrobiłem przecież, czekajcie, zróbmy sobie bazę, w której się zamkniemy, o, i on tutaj nie wejdzie, nie ma takiej szans w ogóle, czekajcie, jeszcze się skopię dalej, okej. Dobra, dajmy tu pochodnie, o, i zróbmy sobie elegancko piecyk, myślę, że to jest super pomysł, żebyśmy mogli elegancko zupgrade'ować nasz ekwipunek, bo bez tego ani rusz, ani rusz. Dobra, wrzucam sobie tutaj to. I może jakieś okno na świat by się przydało, żebyśmy cokolwiek chociaż widzieli. Znaczy inaczej, okno na świat mamy, ale nie mamy tutaj... O nie, on tu jest. Ty, ale on nie wygląda, jakby miał mi coś zrobić. Ta Alex wyglądała 3 razy gorzej, a przypomnę, że Alex jeszcze nam totalnie nic nie zrobiła. Czy zaatakuje go? Okej, to dzieje się to samo co wcześniej, ale te dźwięki w ogóle straszne są, nie? Dobra, mamy na żelazny miecz, więc robimy sobie tutaj upgrade'ik mieczyka. Czy będziemy mieli na kilof? Będziemy mieli na kilof. W sumie fajniej by było zamiast kilofu zrobić sobie jakiś, wiecie... O nie, o nie, słyszeliście te panie się? Wiecie, co to oznacza? Że tutaj jest gdzieś glitch. Czyli gość jakby seeda, bo wpisaliśmy ten seed i to zaczęło działać. Dobra, dobra, na razie to żelazo sobie zostawię, bo wydaje mi się, że no lepiej byłoby zrobić zbrojkę niż jakiś kilo. Ło! Nie! No nie! No nie! Jak tu żyć? Ej, dobra, przepalmy sobie żarcie. O, to jest good idea. Przepalmy sobie żarcie, niech to się przepala. A my w tym czasie dobrze by było, jakbyśmy ogarnęli jeszcze dwie białe wełny, żeby w razie W... No właśnie, móc iść spać, ale coś mi się wydaje, że będzie to ciężkie do zrobienia. O nie, o nie, ej, włączył mi się sam ekwipunek. Co jest? Dobra, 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 chowamy się, chowamy się. Nie, nie, nie patrzę się nawet na niego. Nie patrzę się nawet na niego, zjedzmy coś. Bo coś mi się wydaje, że mamy naprawdę mało jedzenia, wiedziałem, patrzcie! Ich było dwóch! Ich było dwóch. O nie. Ej, i patrzcie, komunikat, zostałem zabity przez kropeczki. Czyli nawet nie wiadomo przez co dokładnie. Ej, dobra, teraz pytanie, czy ja w ogóle jakby znajdę miejsce, w którym ja się znajdowałem, bo ja nie odszedłem jakoś turbo daleko. Więc może by się nam udało znaleźć moje itemy. Byłoby naprawdę świetnie wraz z bazą, bo no nie ukrywam, chwilkę mi zajęło zdobycie tych przedmiotów, zwłaszcza z tym utrudnieniem. Ale dobra, pamiętam, że ten cave tutaj mijaliśmy i chyba szliśmy w tą stronę, więc jest duża szansa, że odzyskamy moje itemy, tylko miejmy nadzieję, że jak już je znajdziemy, jeżeli nam się rzeczywiście uda, To nie będzie tego głupiego moba glitcha, nie? Bo kurde, gdyby nie on, to właśnie bym żył i bym sobie jadł elegancko przepieczone stejki. Jak sami widzicie, no nie jem przepieczonych stejków, tylko szukam, kurde, moich itemów przez tego głupka. Ej, ale nie, ty, no nigdzie tego nie ma. Chociaż czekajcie, czy to nie jest tu czasem? Nie, to nie jest tu. O nie, robi się noc, o, już się moby zaczęły respić, po prostu rewelacja. I w jaki sposób ja mam znaleźć te itemy niby, co? Przecież to jest nierealne teraz, kurde bele. Wiedziałem, żeby... O nie, patrzcie, jest ta Alex. Jest ta Alex. O nie, nie mogę się ruszać. O kurde. O nie, o nie, o nie, jeszcze Alex nas goni teraz. Nie, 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 nie. Czy ona nas dalej Nie, goni nas. Ej, ona ma kolorowe oczy, patrzcie. Miała o kurde, zielono. Okej, Anomalii Alex nas w tym momencie właśnie pokonała. No to chociaż wiemy, co nas pokonało, a nie tak jak w przypadku tego glitcha, nie? Dobra, pójdźmy w drugą stronę w takim razie, bo powiem wam szczerze, że wydaje mi się, że to może być w drugą stronę. Ja już nie pamiętam, gdzie myśmy poszli tak naprawdę. A najgorsze jest to, że no moje itemeczki, kurde bele, no moje itemeczki takie fajne były. Jeżeli nie zostawiliście jeszcze łapy, to no mordy, na co czekacie? Widzicie te poświęcenie? Tu nie ma żartów w ogóle, nie? Z tym, co się dzieje na tym świecie minecraftowym. I w ogóle chciałbym was zaprosić też na mój drugi kanał, do którego link znajdziecie w opisie, bo tam co sobotę jest nowy odcineczek, no i nie możecie go przegapić, wiadomix. Ej, dobra, czy coś tutaj jest? Nie, to my tutaj to nas na pewno nie było, nie? To 100% w ogóle. Ale chociaż teraz wiemy czym... O nie, patrzcie! Ty, ten Steve teraz też jakoś inaczej wygląda. Ło! O nie! Wow, o nie, jeszcze jest tu glitch. A to jest to miejsce, gdzie... Nie, to nie jest to miejsce, gdzie są nasze itemy. Ajajaj, dobra, ja wiem, co zrobię. Popełnimy po prostu... Wow, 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 wow. Właśnie zrobiłem to, co widzieliście i teraz biegniemy znowu w tamtą stronę. Nie, no muszę znaleźć moje itemy. Jeszcze mamy chwileczkę, zanim one znikną, ale ewidentnie te moby, jak sami widzieliście, no one się jakby mutują w nocy. To było mega dziwne, bo Alex wcześniej tak nie wyglądała, Steve tym bardziej, więc ewidentnie coś tutaj nie gra, nie? Tylko no lipa jest w tym, że no znalezienie tego cave'u, w którym zrobiłem sobie bazę, no sami widzicie, jest prawie chyba niemożliwe. Ja tu mam w ogóle rycie, że na każdym kroku zaraz gdzieś spotkamy, kurde, Alex albo Steve'a, albo tego glitcha. Ten glitch jest najgorszy, bo on się teleportuje jeszcze skubany, nie? O nie! Co to jest? No i znowu Alex, znowu Alex, no nie, no nie, no nie! Ej, my nie przetrwamy za długo na tym świecie, sami widzicie, pato! Przecież to jest nierealne, to jest nierealne. Czekajcie, ty, czy ja nie znalazłem właśnie miejsca, w którym... Nie, to nie jest to miejsce, o nie, ale nie możemy się zatrzymać, bo jak się zatrzymamy, to zginiemy. A nie, Alex zgubiłem chyba. Ale nie, ja i tak się nie zatrzymuję, ja i tak się nie zatrzymuję. To nie ma sensu, moi drodzy, to nie ma sensu, żeby się tu zatrzymywać w jakikolwiek...
Sposób, aha, okej. Czyli po prostu nas zabiła tak po prostu, nie? Nawet jej nie widziałem, nie było jej tam na lewo. O nie. No i co ja mam teraz zrobić? W nocy jeszcze na dodatek? Nie, no to jest po prostu masakra, nie? Naprawdę, w sensie widzowie, ja nie sądziłem, że to będzie tak trudny odcinek. Ja tu myślałem, że wiecie, zdążę zrobić ekwipunek, o nie, no i jest tam glitch, no i super. I on będzie nas teraz prześladował, tak czy nie? Dobra, on nas chyba nie widział, albo zaraz się do nas przeteleportuje, są dwie możliwości. Ale też zauważcie, że nie wszystkie moby nas gonią, bo dzieje się dopiero jakby źle, jak my na nie spojrzymy, nie? Więc to jest akurat in plus. Ale ewidentnie mi się wydaje, że tu w tych, kurde, stronach powinien być ten cave, w którym mieliśmy itemy. Bo mijaliśmy tą ogromną jaskinię i o, czekajcie, czekajcie. Tak, tak, nie. To nie jest to miejsce. Ty, ale może tym miejscem dojdziemy do tamtego miejsca, może to jest jakoś połączone, ej. No jest na to szansa ogólnie, nie? Czekajcie, a nie, to jest połączone z tym wielkim cave'em. Ty, a to nie jest tutaj? Dobra, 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 musimy wejść na górę. Ale słyszałem bardzo niepokojące dźwięki docierające, no właśnie stąd. Dobra, musimy uciekać cave'em. Nie mamy wyboru, nie mamy wyboru, nie? Ale tutaj to już w ogóle będziemy mieli przerąbane. Czy wy to widzicie, co tutaj? O yo, o yo, ała, ała. Dobra, wodą, wodą, pyk. Najgorsze jest to, że ja nie wiem totalnie, ile my mamy życia. O nie, jeszcze ty! Jak mnie wystraszył, kurde. Ej, patrzcie, ich jest więcej, ich jest więcej. Ej, dobra, na pewno jest jakiś sposób, żeby ich pokonać. O, dobra, do lawy wpadniecie? Nie wpadną do lawy. O nie, ej, dobra, bo mnie... Ach. Znowu było ich dwóch, czaicie? Dobra, będzie trzeba się chyba po prostu, słuchajcie, pogodzić z utratą itemów. Ale no... Tu się nie da grać. Autentycznie tu się nie da grać. Jeszcze creeper, kurde, gdzieś tam w tle wybucha. Hopę, hopę, daj żyć, daj żyć. Ale tak czy siak my stąd widzieliśmy ten cave chyba. Albo ja sobie coś ubzdurałem, ale może, czekajcie. Pójdźmy sobie tutaj, okej. Nie, to ja sobie ubzdurałem przecież. Bo my byliśmy centralnie na tej lawie i my z tamtej strony widzieliśmy to miejsce, w którym teraz jestem. Ja myślałem, że to miejsce, w którym teraz się znajdujemy, to jest jakby to miejsce, w którym straciłem przedmioty, ale no niestety, no niestety. Zostaje nam ewentualnie jeszcze opcja taka, że po prostu wejdziemy na górę i się rozejrzymy. Jeżeli cokolwiek zobaczymy, a jak nie, no to trudno. O nie, co jest? Co jest? Tak nagle? Chciałem zauważyć, jakby spojrzałem na niego, ale z tak dużej odległości, że jestem w szoku w ogóle, że on dał nam jakieś efekty, nie? Ty, no nie ma tego cave'a nigdzie tutaj w pobliżu. No cóż, no mówi się trudno, widzowie, mówi się trudno, no przetrwajmy tą noc chociaż do końca, żeby nie było, że jestem lamusikiem i kurde nie dałem rady, wiesz co biega. Tego postaram się aż do wschodu słońca przeżyć, jeżeli jest to w ogóle możliwe, ale kurde nie, no to nie jest tu, o nie, tu jest Alex na dole, widzicie? Pa, jak ona tą Rusza głową, nie? Dobra, nie, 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 nie. Idziemy, idziemy dalej, czekajcie, bo może się okazać, że jak będę chodził i w końcu coś znajdę. Chyba że my jeszcze dalej poszliśmy, no nie zostało nam nic innego niż to sprawdzić, ale fajnie, bo zaczyna się rozjaśniać, co może oznaczać tylko jedno, że uda nam się może przetrwać. Znaczy, no właśnie, może nam się uda. Najgorsze jest to, że te moby są też agresywne i się pojawiają za dnia. Czy widzieliście początek tego odcinka? Tam się odpierdzielało cały czas jakiś szambo, nie? Nie no, ale w takim lesie to nawet nas nie było, więc no tutaj już nie ma co szukać, słuchajcie, tego miejsca, gdzie straciliśmy itemy. No niestety, glitch nas pokonał, ale chciałem powiedzieć, że przetrwałem, no ale zginąłem tyle razy, że no nie wiem, jeżeli dotrwaliście do tej minuty filmu, możecie napisać, ile razy zginąłem, bo ja już nie pamiętam, a chętnie bym się dowiedział. Przypnę wam wtedy serduszko. Ło, nie! O człowieku, dobra, czekajcie, czy to mnie goni? Ej, nie goni mnie, ale ty, tak nagle były takie dźwięki. O nie, nie mogę sprintować już, pa. No to jest zły znak, ale wschód słońca jest, co oznaczać może tylko jedno, że cały dzień i całą noc przetrwaliśmy. No nie było to proste. Więc moi drodzy, no dzisiaj krótko, ale myślę, że tematycznie, w sensie, że no dużo się odpierdzieliło w dzisiejszym odcinku. Dlatego jeżeli obejrzeliście odcinek cały, koniecznie zostawcie łapę w górę, subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie. Ja byłem WK, widzimy się już jutro, trzymajcie się, na razie i elo! Pa!